Witam Was bardzo serdecznie na kanale Przesłania Kart. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie. Wiadomość dla Ciebie na najbliższy czas. Co powinnaś usłyszeć na najbliższy czas? Wiadomość dla Ciebie na najbliższy czas. Będą wszystkie znaki zodiaku w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Wiadomość dla Ciebie na najbliższy czas. Dla wszystkich znaków zodiaku w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Baran, Byk, Bliźnięta, Rak, Lew, Panna, Waga, Skorpion, Strzelec, Koziorożec, Wodnik, Ryby. I zaczynamy od barana w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Baran ma zachętę. Baranku, zadzwoń dziś do kogoś, z kim dawno nie rozmawiałaś lub się nie widziałaś. Zadzwoń do swojego przyjaciela, przyjaciółki lub może do kogoś z rodziny. Ktoś czeka na twój telefon. A dla byczka mamy pióro. Byczku, wypatruj znaków i wiadomości od twojego anioła stróża. Może znajdziesz gdzieś białe piórko na chodniku. To będzie znak, że twój anioł stróż jest teraz bardzo blisko ciebie i czeka, żeby ci pomóc, jeśli go tylko o to poprosisz. Co dla bliźniaka? A dla bliźniaka mamy aspirację. Bliźniaku, możesz teraz wznieść swoje wizje na wyższy poziom i pamiętaj, że twój potencjał jest nieograniczony. Odnajdź w sobie mądrość, która pomoże ci teraz dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. Nigdy nie zadowalaj się czymś mniejszym lub gorszym i dąż do tego, czego pragnie twoja dusza. Uwierz, że czeka cię wiele dobrego. Pozwól sobie marzyć i wróć do momentu, kiedy byłeś dzieckiem i wierzyłeś w magię i cuda. Uwierz, że możesz być kimś, kim chcesz, robić to, co chcesz i mieć cokolwiek zapragniesz. Co dla raka?
A dla raka pomoc, raczku. Potraktuj swoje ciało z czułością. Więcej odpoczywaj i poproś innych o pomoc. Nie musisz wszystkiego robić sama. Poproś o pomoc, a ty odpocznij. Co dla lwa? A dla lwa słuchanie. Spędź dzisiaj trochę czasu w ciszy, abyś mogła dostroić się do swojego, do swojej wewnętrznej mądrości. Potrzebujesz teraz słuchać się w potrzeby swojego serca, ponieważ wszystkie swoje odpowiedzi znajdziesz w sobie. To był lew. To teraz panna. Tak? Chyba tak. Co dla panny? A dla panny narodziny. Panienko, rozpoczyna się teraz coś nowego w twoim życiu. Może to być nowy etap w związku lub kiełkujący nowy pomysł. Ale bądź otwarta na nowe pomysły czy sytuacje i nie bój się zostawić tego, co stare i już ci nie służy, ponieważ nowe rzeczy nie przyjdą do ciebie, dopóki nie zostawisz tego starego. Teraz wszystko, co stare, powinno zostać zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś nowego, lepszego i piękniejszego. To była panna, to teraz waga. Co dla wagi? A dla wagi przyszłość. Wago. Abyś mogła ruszyć w przyszłość, to najpierw musisz uwolnić się z przeszłości. Już czas, żebyś odrzuciła poczucie winy, jakie w sobie nosisz z powodu dawno popełnionych błędów i zrozumiała, że w tamtym momencie zrobiłaś wszystko, co było w twojej mocy. Skup się na zmianach, jakie się dokonały od tamtego czasu, a dzięki którym stałaś się lepszą osobą. Co dla Skorpiona? A dla Skorpiona zmiana. W twoim życiu nadchodzi teraz bardzo wielka zmiana. Wewnętrzna, jak i zewnętrzna. Miej świadomość robić teraz coś inaczej niż zwykle. I zauważ oznaki nadchodzącego dobrobytu. Spodziewaj się teraz samych szczęśliwych zmian w swoim życiu. Spójrz w górę ku światłu i skocz w nieznane.
Co dla strzelca? A dla strzelca uczciwość. Powinnaś teraz zachować swój honor bez względu na pokusy i wyzwania, przed którymi staniesz. Kieruj się honorem i prawością. Jeśli będziesz promienie, jeśli będzie promieniować z ciebie uczciwość, inni ludzie odpowiedzą ci szczerością i otwartością. Co dla koziorożca? A koziorożec musi dać się ponieść swojej kreatywnej wyobraźni. Koziorożcu, możesz teraz wznieść swoje wizje na wyższy poziom. Pamiętaj, że twój potencjał jest nieograniczony. Odnajdź sobie mądrość, która pomoże ci dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. I nigdy nie zadowalaj się czymś mniejszym lub gorszym. Dąż do tego, czego pragnie twoja dusza. Co dla wodnika? A dla wodnika błogosławieństwa. Wodniku, rozdawaj teraz swoje błogosławieństwa wszystkim dookoła, otwarcie i z miłością, ponieważ wszystko, co dasz ze szczerego serca, wróci do ciebie zwielokrotnione. Bądź hojna, a każde dobro w twoim życiu zostanie pomnożone. I co dla rybek? A dla rybek nadzieja. Spójrz innymi oczami i wykreuj zmiany, jakie cię czekają. Rybko, kończy się teraz jakiś bardzo trudny etap w twoim życiu i nadchodzi początek czegoś pięknego, nowego i radosnego. Wszystko, co najgorsze, masz już za sobą. Przed tobą teraz nowy początek. Nie oglądaj się za siebie, tylko patrz przed siebie na swój nowy cel. I to były wszystkie znaki zodiaku. A ja Wam za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmie.
Pamiętaj o komentarzu, łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnego filmu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym filmie.